Witamy serdecznie na przedmeczowej konferencji prasowej. Wprowadzamy taki nowy zwyczaj przed każdym meczem u siebie i przed każdym meczem wyjazdowym. Będzie prowadzona właśnie taka konferencja w celu zapoznania się z osiemnastką meczową, w celu e, zasięgnięcia opinii trenerów, e, zdania na temat przygotowań, na temat rywala. Są z nami oczywiście trenerzy Zbigniew, trener Zbigniew Kaczmarek i kierownik drużyny Zbigniew Kowalewski. No i bardzo prosimy kierownika drużyny o przedstawienie osiemnastki meczowej na jutrzejsze spotkanie z G K S-em Katowice, które rozpocznie się o godzinie siedemnastej.
No więc sztab szkoleniowy na jutrzejszy mecz wytypował następujących osiemnastu zawodników. Są to Karol Salik, Hieronim Zoch, Jakub Bartkowski, Tomasz Jarzębowski, Maciej Wichtowski, Artur Bogusz, Michał Kopczyński, Maksim Rafalskis, Łukasz Moneta, Nerius Walskis, Robert Hirsch, Kamil Adamek, Aleksander Atanackowicz, Kamil Zapolnik, Bartosz Widejko, Bartosz Biel, Maciej Wasilewski i Marcin Tarnowski.
No praktycznie cały ten mikrocykl poświęciliśmy na przygotowaniu do tego bardzo ważnego meczu z Katowicami. Jest to, uważam, kluczowy mecz, jeżeli chodzi o grę, o utrzymanie. Oczywiście on jeszcze o niczym nie przesądzi, ale wynik tego spotkania jest bardzo istotny, wydaje mi się, w tej fazie rozgrywek. Dlatego bardzo poważnie się do tego meczu przygotowujemy. Po ostatnim meczu z Olimpią Grudziądz, gdzie no, zagraliśmy generalnie, można powiedzieć, że nieźle, ale zabrakło nam dyscypliny, jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry. Nad tym elementem na pewno pracowaliśmy i dzisiaj, i w, w tym mikrocyklu, ale również nad sposobem, jak oszukać Katowice, żeby, żeby zainkasować trzy punkty. Także myślę, że chłopcy są w dobrej dyspozycji pod względem motorycznym, przygotowani pod względem technicznym i taktycznym. Myślę, że dobrze do, do tej konfrontacji liczę, liczę, że to jutro pokażą na boisku. Przewidujemy zmiany w związku z tym, że, że, że pewne rzeczy nie funkcjonowały tak, jakbyśmy chcieli w meczu ostatnim. Przewidujemy, ale nie chcemy zdradzać jakby składu na jutrzejsze spotkanie. Także mm, zmiany będą. I będzie właśnie ta zmiana no, wymuszona jakby nieobecnością Karankiewicza, ale, ale też i inne zmiany. Obserwowaliśmy spotkanie poprzednie Katowic i to jest zespół, który gra bardzo wysoko, bardzo agresywnie i na, właśnie na taki sposób No, się spodziewamy takiego sposobu grania. I, i cały ten mikrocykl jakby był podporządkowany, żeby sobie z taką presją, z taką agresywnością, z taką determinacją poradzić. Musimy w tych aspektach no, po prostu przynajmniej dorównywać temu przeciwnikowi, żeby nawiązać równorzędną walkę.
Dziękujemy serdecznie za udział w dzisiejszej konferencji, no i zapraszamy oczywiście na kolejne. Tak jak powiedziałem, przed każdym meczem, zarówno w Suwałkach, jak i przed każdym meczem wyjazdowym, takie konferencje będą się odbywały, no i naprawdę warto. Dziękujemy serdecznie.